Witam Was w Pasiece na Bradzie. No dzisiaj warunki oświetleniowe są dość kiepskie, także jakość tego filmu na pewno na tym ucierpi. Natomiast nie chciałem tylko dla jednego filmiku instalować dodatkowych źródeł oświetlenia u siebie w pomieszczeniu, gdzie przygotowuję pokarm, syrop dla pszczół. No, zbliża się jesień, przyszła pora karmienia już zimowego pszczół. Dostaję od Was sporo pytań, jak karmię, czym karmię, w jakich stężeniach i postaram się parę słów na ten temat powiedzieć. Przy czym jak zwykle zastrzegam, że to, co ja u siebie stosuję, no stosuję w swoich realiach terenowych, przy swojej gospodarce, przy pożytkach, które u mnie występują. Tak generalnie pszczelarze mają do dyspozycji w tej chwili trzy grupy produktów do karmienia zimowego pszczół. Pomijam ciasto, chodzi tylko mi o pokarmy płynne. Pierwsze no to jest rozpuszczony cukier, tak? Czyli syrop cukrowy, chyba najstarszy pokarm, jaki był, czy jaki jest stosowany w naszych pasiekach. Drugie to są inwerty, czyli syropy, gotowe syropy, które powstały na bazie przeróbki sacharozy, inwertazy sacharozy, już metodami czy technologiami fabrycznymi. My już dostajemy gotowy produkt. I trzecia grupa to są izoglukozy, czyli syropy, które powstały na skutek przetwórstwa skrobi, czy przetworzenia skrobi, bądź skrobi pochodzącej najczęściej ze zbóż, kukurydza, jakieś zboża. Który z tych produktów jest najlepszy? Nie wiem, każdy musi sam sobie na to odpowiedzieć. Ja tylko zachęcam Was do takiej analizy, że tak powiem, we własnym zakresie, mianowicie do sprawdzenia sobie w literaturze, jakie cukry są trawione przez pszczoły, do jakiej postaci pokarm, który my podajemy przez pszczoły, musi być przerobiony, a jeżeli nie jest przerobiony, to co się z nim dzieje na plastrze i czy pszczoły mają z niego jakikolwiek pożytek.
Jeżeli podamy cukier czy syrop cukrowy, czyli dajemy sacharozę, pszczoły przetwarzają ją na cząsteczkę glukozy, fruktozy, czyli dzieje się to, co się dzieje normalnie przez cały rok w ulu, w rodzinie pszczelej. Tylko no tu źródłem nie jest nektar, tylko cukier, który podajemy. Jeżeli dajemy inwerty, czyli te syropy, które zostały wytworzone z sacharozy, czyli z cukru, no również dajemy syrop o składzie glukoza, fruktoza i sacharoza w różnych proporcjach, ale generalnie są one z lekką przewagą fruktozy, dzięki czemu te produkty czy te pokarmy są nieco bardziej odporne na krystalizację w plastrze. No i trzecia grupa, czyli ta najtańsza, izoglukozy. Jak popatrzycie na skład takiego syropu, to przekonacie się, że są tam zarówno glukoza, jak i fruktoza, ale też i inne wielocukry, które składają się z kilku cząsteczek glukozy. A przypominam, że no, miody na przykład wysokoglukozowe, tak, te wczesnowiosenne miody, mają bardzo silną tendencję szybkiej krystalizacji. Stąd zalecenie, żeby izoglukozy podawać późno, tak żeby pszczoły przypadkiem tam nic nie donosiły, żeby nie przetwarzały, żeby tylko przenosiły do komórek. No właśnie po to, żeby nie nastąpił rozkład czy rozpad tych wielocukrów na cząsteczki glukozy, żeby ten pokarm nie krystalizował przez zimę, ale no proponuję, poszukajcie sobie w literaturze jakby fachowej, jaką wartość dla pszczół mają właśnie nierozłożone wielocukry. To tyle wstępu takiego teoretycznego. Ja u siebie w pasiece od lat stosuję cukier. Kupuję go w workach 25-kilogramowych no z prostego powodu. No, rozpakowanie, rozerwanie kilkuset torebek kończy się tym, że ręce są zdarte na tym kleju praktycznie do krwi. Jest to dla mnie dużo wygodniejsza forma pakowania cukru. Od kilku lat sprowadzam czy zamawiam cukier przeznaczony do przemysłu farmaceutycznego. Jest to cukier o bardzo wysokiej klasie czystości, gdzie mamy pewność, że nie jest on domieszkowany czymkolwiek, a nie ma ani domieszek biologicznych, ani chemicznych. Czy jest to konieczne? Nie, nie jest. Natomiast no, ja wyszedłem z założenia, że pszczoły na siebie zarabiają, na swój pokarm zasługują, czy na najlepszy pokarm, jaki jestem w stanie im zdobyć, zasługują, więc po prostu co roku zamawiam paletę 800-kilogramową takiego cukru i rozpuszczam go w wodzie. Przez jeden rok, tylko w zeszłym sezonie zastosowałem Invertix 72F Diamanta, czyli inwert przeznaczony do zimowania. Natomiast ponieważ podawałem go późno, podawałem go w nietypowy sposób, więc tu nie będę się wypowiadał na temat jego zalet lub wad. Istotnym czynnikiem dla wielu z nas może być cena takiego, znaczy poszczególnych produktów do zakarmiania. I przy porównywaniu sugeruję, żebyście porównywali nie cenę litra, kilograma gotowego produktu, tylko porównajcie, czy porównujcie ceny jakby suchego produktu. Jeżeli macie, nie wiem, gotowy syrop o stężeniu 70%, no to cenę za ten produkt no musicie odpowiednio podnieść, tak? Czyli cenę podzielić przez 0,7 i wtedy Wam dopiero wyjdzie z grubsza oczywiście, jaka jest wartość tego syropu w porównaniu z suchą masą cukru. No bo tak robimy pewien błąd, no, porównując suchą masę w cukrze, ale w inwertach czy w gotowych pokarmach już pod uwagę bierzemy roztwór, który się tam waha od 60 do 70 paru procent. To jest tyle, jeśli chodzi o taką lekką analizę produktów. Podkarmianie stymulujące, jak gdzieś tam wspominałem w innych filmach, to zimowe, stymulujące do czerwienia matek przed zimą robię syropem 1 do 1, czyli na kilogram cukru daję kilogram, czyli litr wody, rozpuszczam i sprawa jest załatwiona. Natomiast zakarmianie zimowe, gdzie podajemy duże dawki, czy podaję duże dawki pokarmu, podaję je w stężeniu czy w proporcjach 3 do 2, czyli na 3 kg cukru dodaję 2 kg, to w tym przypadku 2 litry wody.
W literaturze można znaleźć, jak ktoś poszuka, jeszcze pracę pani doktor Konopackiej sprzed ładnych paru lat, z których wynikało, że te proporcje, czy to stężenie tego roztworu cukru w wodzie jest najmniej obciążające pszczoły. Czyli one najmniej muszą się spracować czy napracować z jednej strony, żeby odparować ten syrop, a z drugiej strony najłatwiej przeprowadzić te wszystkie procesy biochemiczne rozkładu sacharozy na fruktozę i glukozę. Ja się tego trzymam, to u siebie w pasiece stosuję i na dzień dzisiejszy nie widzę żadnych powodów, żadnych przesłanek do tego, no, żeby to zmieniać. Do robienia roztworu, do robienia syropu używam odstojniki. Po prostu te odstojniki, które normalnie mam w sezonie do miodu. I do mieszania zwykłe mieszadło do klejów, zapraw. Tu w jakimś markecie znalazłem tutaj akurat firmy Dedra, ale tak naprawdę po prostu podszedłem do półki, popatrzyłem, które jest najtańsze i takie mieszadło wziąłem. Ponieważ trzpień ten cały, na którym mieszadło jest osadzone, no tu jest akurat stosunkowo długi, jest dłuższy niż wysokość odstojnika, no to po prostu na górę musiałem dać pustą półnadstawkę sula, jakieś dwie listwy, żeby mi się to trzymało i sprawa jest załatwiona. Jest mieszadło na odpowiedniej wysokości, miesza mi ten syrop samo. Ponieważ no, wielu kolegów czy wielu pszczelarzy jako argument właśnie podaje to, że robienie roztworu cukru jest pracochłonne, czasochłonne, że jest kupę roboty i wolą kupić gotowy pokarm, zapłacić więcej, ale mieć komfort. Okej, szanuję każdą decyzję, jeżeli tylko nie szkodzi innym. Natomiast no, ja pokazuję tutaj, czy pokażę Wam, że tak naprawdę przy dobrej organizacji pracy, przy odrobinie jakiejś tam chęci, woli i pomysłu, ten syrop nam się robi sam. Po prostu. Oczywiście przy kupnie syropu gotowego w wiaderkach już na przykład 10-litrowych możemy uprościć dawkowanie. Czyli dajemy takie wiaderko na powałkę odwrócone do góry nogami, do góry dnem z dziurkami w deklu. Pszczoły sobie to pobierają, mamy sprawę załatwioną. Tak, przyznaję, jest to dość wygodne, zwłaszcza dla pszczelarzy, którzy nie mogą w pasiece być często.
Natomiast znowu, każdy musi sobie sam przeprowadzić kalkulację, czy woli zapłacić więcej i mieć tego typu komfort, czy jednak woli te paręset złotych w przypadku większej pasieki zostawić sobie w kieszeni, ale na przykład co 4, co 5 dni z wiaderkami iść do pasieki i wlewać pokarm do podkarmiaczek. I jeszcze jedna uwaga, która mi się teraz nasunęła. Mówimy tutaj, czy mówię tutaj o sytuacji, kiedy podkarmiamy, czy karmimy na zimę rodziny, które nie są wykorzystywane do późnych pożytków. Bo ja rozumiem, że koledzy, którzy nastawiają się na pożytki nawłociowe, na pożytki wrzosowe, gdzie chcą bardzo późno zakarmiać, no dla nich gotowe pokarmy są wybawieniem, są bardzo dużym ułatwieniem w pracy. Natomiast ja takich pożytków nie pozyskuję, więc się na ten temat nie będę wypowiadał na temat takiej gospodarki. To, o czym mówię, dotyczy tylko i wyłącznie układu pożytkowego, takiego klasycznego, czyli w połowie czy w drugiej połowie lipca kończą się pożytki towarowe i później wszystkie przedsięwzięcia to już są przedsięwzięcia związane z szykowaniem się do zimy. Wiecie, i to jest w zasadzie tyle całego filozofowania na temat pokarmu, czy na temat szykowania pokarmu, na temat wybierania pokarmu. Jeżeli ktoś z Was chciałby spróbować, nie wiem, karmił syropem, a znaczy jakimś gotowym syropem, gotowym pokarmem, chciałby spróbować cukier, albo karmił cukrem, znaczy roztworem cukru, chciałby spróbować gotowych pokarmów, ja radzę, podzielcie sobie pasiekę na pół. Zakarmcie pół pasieki jednym produktem, pół pasieki drugim. Na wiosnę będziecie mogli z grubsza zobaczyć, jak się zachowuje w waszych warunkach jeden pokarm, drugi pokarm i wtedy sobie podejmiecie decyzję samodzielną, co jest dla was istotniejsze, czy oszczędności, czy pracochłonność, czy okaże się, że jest to wszystko jedno. Sugeruję, nie opierajcie się na opiniach, które są najczęstsze chyba na tych naszych forach pszczelarskich, typu zimowałem na i tutaj sobie wstawić dowolny produkt, było ok. To nie jest żadna informacja. Nie wiemy, jak te rodziny by wyglądały, gdyby w tych samych warunkach były zimowane na innym produkcie. My zawsze musimy jakoś to porównać jedno do drugiego.
Poza tym, jeżeli ktoś, no z całym szacunkiem, no ma 4 rodziny, tak, i zazimuje, z tych 4 rodzin zazimuje 3 na jakimś tam produkcie i później się wypowiada, że taki i taki syrop, czy taki i taki produkt jest bardzo dobry, bo zazimowałem i wszystkie mi przezimowały, to nie jest argument. To nie jest argument, na którym ja osobiście oparłbym decyzję, czym karmić pszczoły na zimę. Według mnie takim bezpiecznym rozwiązaniem jest wyjście od syropu na bazie cukru, czyli takiego klasycznego, i dodawanie do kilku rodzin obok pokarmu innego, żeby sprawdzić, żeby porównać. Tu pasiekę mam na cukrze i na 10 rodzin wyszło mi tak, tak i tak po zimie. 5 rodzin miałem na jakiejś izoglukozie czy inwercie, wyszły mi tak, tak i tak. I analizujemy, co się stało. To tak odnośnie podejmowania procedury, jak gdyby procesu podejmowania decyzji, czy całej analizy w procesie decyzyjnym. Teraz tak szybciutko pokażę Wam po prostu, jak ja ten syrop tu u siebie robię, jak to przebiega, no, żebyście zobaczyli, że nie jest to tylko takie teoretyzowanie, tylko faktycznie u mnie po prostu to się sprawdza w praktyce i tak w praktyce działa. Do odstojnika wsypałem dwa worki po 25 kg cukru, czyli 50 kg cukru. Do tego powinno się dać, żeby mi tak ściśle 3 do 2 proporcje 33 litry wody. Ja po prostu wlewam 3 wiadra ciepłej wody. No pamiętajmy, no to nie jest apteka, to i tak, i tak ilość pokarmu, który dajemy na daną rodzinę pszczelą, liczymy w suchej masie, a nie w litrach czy nie w kilogramach syropu. I tu od razu, uprzedzając pytania, daję zwykłą, ciepłą czy tam gorącą wodę prosto z kranu. Nie gotuję tej wody, nie wygotowuję, nie daję jakiejś tam demineralizowanej z filtrów. Nie, zwykła, normalna woda z kranu. Przy karmieniu już na zimę Przy rodzinach zimowanych na mniej więcej, załóżmy tak 7 ramkach wielkopolskich, daje około 10 kg cukru. Przy czym to nie może być tak, że dam 10, zapominam, już w ogóle nie zaglądam. No musimy zobaczyć, ile z tego pokarmu nam zostanie, jak matka czerwi, czy zdążyły zalewać to gniazdo, czy nie zdążyły. Są długie, ciepłe zimy, więc no tu jak gdyby ten proces wymaga kontroli. Musimy po prostu zerknąć po skończeniu tego karmienia, zerknąć do tego ula, zobaczyć, co tam się dzieje. Takim pewnym wskaźnikiem, no taką wielkością przydatną do szacunkowej kalkulacji jest po prostu przyjęcie, że dajemy około 1,5 kg cukru, mówimy o suchej masie, na ramkę wielkopolską w gnieździe. Tak? Czyli jeżeli mamy te 7 ramek, no to tak mniej więcej wychodzi z tego no, około 10 kg cukru. Natomiast to jest tylko pewna wskazówka i tak, i tak musimy skontrolować, zweryfikować, czy wystarczy, czy nie. No żeby się nie okazało, że nam pszczoły po prostu osypią się z głodu. Jak już mamy wszystko wsypane w lat, dałem dwa wiadra wody, trzecie wiadro dodam no, później na potrzeby tu pokazu filmu. I te dwa wiaderka wystarczą. No to po prostu włączamy to mieszadło, odpalamy to wszystko i na 10-15 minut możemy sobie iść spokojnie na tą przysłowiową kawę. No słuchajcie, minęło kilkanaście minut, syrop jest gotowy, cukier rozpuszczony, także jak się jeszcze za jakąś godzinkę będzie troszeczkę ciemniej, żeby nie wywołać rabunków w pasiece, zostanie rozlany do wiader, zaniesiony do pasieki i wlany do podkarmiaczek. To jest tyle w dzisiejszym filmie. Dziękuję za uwagę. No i zapraszam do następnych.